Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj niedziela i mieliśmy się spotkać już w Łebie na montażu. Jednak montaż się póki co nie odbędzie z tego względu, że sam hotel nie jest gotowy. Ja wprawdzie w tym tygodniu pojechałem nad morze, pojechałem do Łeby, żeby sprawdzić, jak tam się sprawy mają, ale zdecydowanie to nie jest jeszcze moment i ustaliliśmy, że ten moment montażu będzie niestety przesunięty. A w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, że nie zawsze same drogie narzędzia są super, są też takie narzędzia, które są naprawdę bardzo tanie, a robią robotę i dzisiaj chciałem Wam pokazać, co to za narzędzia. Zapraszam do oglądania.
Du bist schön wie ein Diamant.
Nie jest powiedziane, że musicie mieć same drogie narzędzia. Ja sam mam kilka narzędzi, które były naprawdę tanie albo relatywnie tanie w stosunku do tego, co mogłem nimi zrobić, co mogłem wykonać, które się naprawdę bardzo dobrze zwróciły. To były też oczywiście takie narzędzia, które były strasznie drogie, a jednak nie spełniły swojej roli, ale dzisiaj właśnie chciałem Wam pokazać takie, które kosztowały raptem kilka złotych, a naprawdę robią robotę i jak się zużyją, to kupuję następne. Zacznijmy może tutaj tak po kolei, bo wszystko tutaj to, co widzicie, to jest tak troszeczkę chaotycznie, ale może tak już od tej strony. Pierwsza rzecz to ściski rurowe. Nie wiem, w jakiej one są teraz cenie. Jak ja kupowałem, były na promocji, 4 sztuki można było kupić za niecałą stówę. Jak na pewno widzieliście nieraz na moich filmach, ja tych ścisków mam naprawdę dużo. Żaden się nie zepsuł, wszystkie to są konstrukcje chińskie, to nie są jakieś premium ściski, ale zdały egzamin. Prawdopodobnie dlatego, że są to odlewy żeliwne, więc jak się zastanawiacie, naprawdę stosunek jakości do ceny rewelacja. Dalsza sprawa, kolejna rzecz. Szpachelki. To się nazywają szpachelki japonki. Aż podejdę tam do Was, pokażę Wam, ileż tego mam.
Mam ich, ja kupuję je tak naprawdę na całe paczki. Cały taki zestaw takich szpachelek, tutaj jest no kilka tych szpachelek w różnych rozmiarach. Oczywiście są niby różne firmy, a tak naprawdę to się tylko różni kolorem. Jest to tak naprawdę za grosze. One kosztują raptem 2 zł czy tam 3 zł za całe takie opakowanie, a są mega zarówno do wszystkiego tak naprawdę. I do jakiegoś szpachlowania, do mieszania szpachlówki, do ściągania kleju, do czego tylko chcecie. Pobrudzi się, zepsuje się, nie żal tego, wyrzucacie, bierzecie następną. Naprawdę rewelacja, tak jak mówię, jak dobrze znajdziecie w granicach 3 zł, możecie kupić całe takie opakowanie. Jak kupuję, to od razu kupuję 5-10 opakowań. Jak się zużyje, kupuję następne. Odkładamy szpachelki. Kolejna rzecz. Miernik wilgotności i temperatury jest naprawdę super. Zdaje egzamin. Mam ich kilka. One kosztują również kilkanaście złotych. 13 zł, 15 zł. To są mniej więcej takie koszta, więc to naprawdę nic nie kosztuje. A raczej dobrze pokazują z tego względu, że mam ich kilka. Gdyby były jakieś przekłamania, to by się różniły. A jednak powiedzmy z taką tolerancją do 1%, jeśli chodzi o wilgotność, one pokazują to samo. Dodatkowo macie tutaj temperaturę, macie budzik. No, nie da się wydać lepiej pieniędzy niż kupić sobie takie właśnie mierniki wilgotności. Najlepiej sobie porozkładać w różnych miejscach, żebyście wiedzieli, jakie macie wilgotności u Was w pracowni. Idąc dalej, pędzle. I tutaj będzie pierwszy hejt, że po co mi w ogóle takie pędzle, gdzie zestaw takich na przykład 3 pędzli kosztuje całą złotówkę. Otóż na przykład robicie jakieś próby koloru, tak? Macie jakiś fragment deseczki, chcecie tylko zrobić próbę koloru, albo nie chcecie brudzić jakiegoś swojego zestawu do nakładania kleju, chcecie tylko też coś niedużego przesmarować. Bierzecie sobie taki pędzelek, który znowu nic nie kosztuje, robicie jedno przemalowanie, wyrzucacie, nawet go nie czyścicie, bo się nie opłaca go czyścić. Tak samo takich pędzli to kupuję na potęgę, to są to pędzle typowo jednorazowe. Znowu różne firmy, wszystko jakiejś takiej produkcji Nie wiadomo w sumie jakiej, ale do tego się jak najbardziej nadają, bardzo wyprodukowano w Chinach. Jak najbardziej polecam, żebyście mieli również właśnie takie tanie pędzelki. Idąc dalej, już jakbyśmy przechodzili do montaży. Poziomica. Ja najczęściej korzystam z tego typu. Nie jest to sponsorowane. Są to poziomice, które są tanie, a są dobre, mają ładną libelkę. Dobrze to wszystko pokazuje, dobrze się tym pracuje, jest to niezawodne, a przede wszystkim, co dzisiaj najważniejsze w odcinku, jest to tanie z tego względu, że właśnie taką poziomicę, której już można ufać, możecie kupić za jakieś 20 zł, 25 zł, kupicie raz, będziecie mieć na długi, długi czas. My ją stosujemy ile już z 2 lata mamy i działa, nie ma sensu kupować następnej, więc to jest naprawdę fajny produkt w bardzo uczciwej cenie. Jak już jesteśmy przy poziomicach, jesteśmy przy montażach, no to na każdy montaż, jak jedziemy ze schodami, oczywiście zabieramy również zagłębiarkę, a jeśli zagłębiarka, to i tarcza do zagłębiarki. I można by kupować jakieś naprawdę drogie, wymyślne, czy globusy, czy festule i tak dalej, i tak dalej. Ale te tarcze mają to do siebie, że się tępią, a na montażach zdarza się na przykład, że musicie dociąć jakiś panel, gdzieś tam dotknie ta tarcza betonu, za chwileczkę jest zniszczona, trzeba kupować następną. No, w zależności oczywiście co robicie, ale tak jak my robimy, to ja bardzo polecam. Tanie, najtańsze tarcze, jakie tylko, może nie najtańsze, bo wiem, że na Allegro są jeszcze tańsze i aż strach je próbować, ale ogólnie do czego zmierzam? Ja stosuję tanie tarcze do zagłębiarki. One mają taki plus, że są tanie, to jest raz, ale dwa, jedna tarcza starcza na jeden montaż. Po jednym montażu nie ma jej. Kupujemy następną, jest kolejny montaż, kolejna tarcza i tak w kółko. Nie przejmuję się tym, że ona się stępi. Nawet ona pod koniec tego jednego montażu jeszcze się do czegoś nadaje, ale i tak kupuję już następną, żeby mieć ostre cięcie. Dwa, jeśli ona przez przypadek gdzieś dotknie betonu, po prostu mi jest jej nie żal, więc za takie, to znowu kosztuje kilkanaście złotych, jeszcze biorąc pod uwagę, że tarcze do zagłębiarki są małe, nie żal mi tego kupować, sprawuje się to bardzo dobrze. Gdybym był niezadowolony z jakości cięcia, na pewno bym takich tarcz nie kupował. Idąc dalej, jak już dalej jesteśmy przy montażach, Kątownik nastawny. Oczywiście są dużo lepsze. Przynieś Mikołaj tego elektronicznego, to pokażę. Porządny, tak? Ten oczywiście nie jest porządny, prawdopodobnie tutaj ta skala przekłamuje, ale znowu do przenoszenia kątów, czyli do takiej powiedzmy prostej pracy, niewymagającej, on się bardzo dobrze nadaje. W takich pieniądzach, co on tam kosztuje, zrobił bardzo, bardzo...
To dawaj.
Tak, to nie, ale tak szczerze, no wiecie, że ja tam współpracuję z Boschem. Ja akurat ten kątownik nastawny dostałem, ale on jest po prostu on jest dokładny, tak? To nie jest dokładne, to jest dokładne. Ale pamiętajcie, jeśli chcecie zmierzyć kąt, to mierzcie czymś takim, czymś porządnym, czymś skalibrowanym. Ale jeśli chcecie, jeśli nie zależy Wam na tym, na samej informacji, że tutaj jest kąt 49, prawda, i tam przecinek 1, tylko chcecie zmierzyć w rogu jakiś kąt, przyblokować i gdzieś go odrysować, to takie narzędzie podstawowe, proste jest bardzo dobre. Plus ma taki, że się nie zepsuje raczej nigdy w życiu, chyba że nie wiem, co z tym zrobicie. A jak się zepsuje, to kupicie za kilka złotych. To Wam rozwiązuje wszystkie Wasze życiowe problemy, jeśli chodzi o mierzenie kąta. Więc czy robicie schody, czy robicie listwy przypodłogowe, czy co tam chcecie, to takie coś za kilka złotych jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Tutaj po prostu tylko musicie wiedzieć, jak wykorzystać dobrze takie narzędzie.
Ja na maturę chyba wezmę nawet.
Weź sobie na maturę.
Jest tak dobrym narzędziem, że chłopie.
Może zdasz.
<laughs>
<laughs> Idźmy dalej. Młotek tego typu. Top Tools, który kosztował 5 zł i mamy go z 8 lat, jak nie dalej. Jeszcze pamiętam, jeszcze układałem nim podłogi. Naprawdę super, super sprawa. Kilka złotych kosztował, robi robotę. Młotek jak młotek. Przechodząc do bardziej ambitnych rzeczy, papier ścierny. Nie każdy papier... Wytłumaczę Wam, o co chodzi, ale poczekajcie chwilkę. Okej, jestem, bo pytaliście się mnie, jaki stosuję papier ścierny, z czego jestem zadowolony, z czego jestem niezadowolony. Kupiłem kiedyś w sumie przez przypadek Cubitron od 3M.
Jest to bardzo dobry papier ścierny. Jest naprawdę super. Ma dużo plusów, z tego między innymi takie, że nie trzeba za każdym razem przypatrywać się, gdzie się przykleja ten papierek, bo i ma on wiele otworów, więc jak przykleicie, tak jest. Na pewno długo wytrzymuje, także to jest dobry papier, ale jest on za sztukę, wliczając na sztukę, 3 razy droższy od takiego podstawowego. A, takie coś. I teraz szczerze, pomimo że bardzo mi się podoba ten Cubitron od 3M, nie wiem, czy on dłużej wytrzymuje, trzykrotnie dłużej niż taki podstawowy papier. A ten już, powiedzmy, to też nie jest najtańszy z najtańszych, ale stosunek jakości do ceny jest bardzo, bardzo dobry i właśnie najczęściej kupuję tego typu papiery. Są one dostępne, są wszędzie, można to kupić. I mówię, stosunek jakości do ceny moim zdaniem, według mnie, rewelacyjny. Idźmy dalej. Znowu takie durne narzędzie, które kosztowało 5 zł. I to do skrobania kleju stosuję, do otwierania farb, niezniszczalne. Jest to z takiej grubej blachy. Warto coś takiego mieć. Elektroniki trochę elektroniki by się przydało. Taki zeszycik, po którym piszemy, co tam chcecie i później kasujecie i jeszcze raz możecie i kasujecie. Cena 15 zł, a robi robotę. Jak nie chcecie, żeby wam gdzieś kartki się walały po ziemi, macie taki jeden taki zeszycik. Zapisujecie sobie, co potrzebujecie. Ja idę na piłę, docinam sobie, później kasuję jeszcze raz i jeszcze raz. Można powiedzieć, że rozwiązanie ekologiczne? Nie wiem, czy można powiedzieć, czy ekologiczne. Nie wiem. No, także ten. To jest to. Przechodząc dalej. Teraz się zrobi już naprawdę bardzo drogo, jak na ten odcinek, bo mamy do wydania całe 100 zł. Pełna stówa. I za tą stówę bardzo Wam polecam zestaw wierteł do metalu, nazwijmy to. Macie tutaj pierdyliard wierteł, jak widać. 1/3 z tych wierteł do niczego się nie nadaje, bo jest tak tępa, że tylko co to można je wyrzucić. Kolejne 10% po prostu Wam się złamie przy pierwszej próbie wiercenia, ale ogólnie zdecydowana większość jest całkiem ok. I jeśli cierpicie na to, na co ja cierpiałem, że kupowałem sobie jakieś porządne wiertła, gdzieś położyłem, przepadły, kupowałem następne, znowu przepadły, już wydałem 20 zł, a nie miałem wierteł. Kupiłem sobie taki jeden zestaw, Problem rozwiązany. Nie są idealne, na pewno są wiertła dużo lepszej jakości, ale tutaj jest napisane, że macie 170 sztuk wierteł. Zamówię za niecałą stówę. <laughs> Najlepsze co może być. Kupujecie, jeśli nie wiercicie dużo, kupujecie taki zestaw, macie na kilka lat święty, święty spokój. Przejdźmy teraz do rzeczy troszeczkę droższych, jeszcze troszeczkę droższych, ale postanowiłem, że Wam o tym powiem, ponieważ pomimo, że to jest drogie, to służy przez bardzo długi okres czasu i w rezultacie wychodzi na to, że jest praktycznie za darmo. I mówimy tutaj o super gładzi od Feldera, czyli środek poślizgowy. Taka butelka, nie wiem ile w tym momencie kosztuje, ja za nią płaciłem coś w granicach 50 zł czy 60 zł, jakoś tak. I wydawało mi się, że to jest cena dość wygórowana jak za taką butelkę. Jednak podejrzewam, że przez ten tutaj dozownik tego środka wylatuje bardzo mało. W rezultacie cała taka butelka starcza przynajmniej na rok bardzo intensywnego wykorzystania. Tak jak my tutaj no cały czas i stół od grubościówki, od wyrówniarki, do piły formatowej, no do każdego narzędzia stosujemy ten środek i bardzo, bardzo wydajny, więc jeśli przeliczając to na to właśnie ile on nam daje w stosunku do tego, ile on kosztuje, to jest to znakomity wybór, także to również mogę polecić. I jeszcze jak jesteśmy przy Felderze, to jest rączka, którą zakładam do stołu formatowego. Ja nie wiem, czemu ja tego od razu nie kupiłem. Jest to po prostu mega. Kosztuje to kilka złotych. Nie wiem, stówka? 70 złotych jakoś tak. A robi taką robotę. Ułatwia życie, przyspiesza pracę. Aż dziwne, że to tyle kosztuje i to jest naprawdę mistrz. Jeśli chodzi o znowu tyle, ile musicie wydać kasy w stosunku do tego, co uzyskujecie, jakie profity, chyba nie ma nic lepszego. No, to jest bardzo dobra rzecz. Przejdźmy dalej.
Pozdrawiam YouTube.
Mikołaj pozdrawia YouTube. Zatem więc pokażę Wam jeszcze teraz wiertła, które mam. To się nazywa, jak to się Mikołaj nazywa? Wiertło?
Czekaj.
Wiertła Forstnera.
Wiertła Forstnera. Nigdy nie pamiętam, jak się nazywają. Jak mówię Mikołaj, podaj mi tamte, wiesz co, to on już wie, o co chodzi i właśnie daje mi to i dlatego pokazuję Wam super wiertła marki Milwaukee, które tak naprawdę raz kupiłem i masakra. Ja mam tylko nadzieję, że ja kupiłem jakąś podróbkę, bo nie wywierciło to ani jednej dziury, a zostawiłem sobie tylko na pamiątkę, żeby nie kupować żadnych takich rzeczy od Milwaukee. Ale chcę Wam pokazać to, co kupiłem już jakiś czas temu, bo myślę, że to ma już z półtora roku, jak nie dalej. Wiertła właśnie tego typu firmy Condor. Najtańszy. Potrzebowałem tak naprawdę jedno wiertło 15, a stwierdziłem, że bardziej się opłaca kupić cały zestaw. Cały zestaw kosztował w granicach 50 zł w markecie budowlanym. Mówię, najtańszy zestaw wiertła Forstnera, jaki tylko i wyłącznie był dostępny, kupiłem i są rewelacyjne. Wiercą wszędzie, i w miękkim, i w twardym, i w dębinie. My na potęgę to stosujemy, na przykład jak balustrady montujemy, to właśnie jest ten zestaw. No, są super, super. 50 zł, nie pieniądze, a macie naprawdę bardzo solidny zestaw wierteł. Ale wiertła to jedna sprawa, a jeszcze jest druga sprawa, czyli frezy. I teraz oczywiście, tak jak Wam kiedyś mówiłem, że jeśli potrzebujecie, jeśli stale korzystacie z jakichś konkretnych frezów, czyli na przykład, nie wiem, z szesnastki, z dziesiątki, proste, to kupcie sobie możliwe na jak najlepszej jakości albo nawet z wymiennymi płytkami, bo będą Wam długo, długo działały, ale jeśli potrzebujecie zestaw różnych wierteł, żeby one jakiś czas dawały radę, to miłym zaskoczeniem były, nie były, tylko są frezy od marki Bosch.
Oczywiście mógłbym powiedzieć, że stosunek jakości do ceny tych frezów jest rewelacyjny, bo znowu nie ma co. Mikołaj zamknął. Nie, dobrze, jest. Bo po prostu dostałem je od marki Bosch, ale myślę, że można się tutaj coś na ich temat wypowiedzieć. Z tego względu, że jak wiem, widziałem, to taki zestaw wcale nie jest jakoś bardzo, bardzo drogi, a macie tutaj różne, różniaste frezy. My, jak widzicie, to nie tak, że one tam, nie wiem, leżą na półce, prawda, i mówię, jakie one są ładne. One pracują i są naprawdę spoko jakości. To nie jest jakaś taka jakość premium, super, najlepsza, że żadnych innych lepszych nie będzie. To tak, no, to nie jest ta półka, tak? Ale znowu stosunek jakości do ceny jest bardzo, bardzo dobry, więc no i mówię, na bieżąco korzystamy z nich, jesteśmy z nich zadowoleni i sprawdzają się i do twardego drewna, i do miękkiego. Naprawdę fajne. My tutaj gadu gadu, ja do Was mówię, a tutaj Mikołaj mi jeszcze coś podsunął pod nos, co powiedział, żebym Wam pokazał. A są to kobyłki, takie czerwone, zwykłe z marketu. Bardzo solidne. Jedna wytrzymuje, przynajmniej tak jest napisane, że wytrzymuje 320 kg, więc no dużo ma tą, jak to się mówi?
Nośność.
Nośność, tak, dokładnie. Mają bardzo dużą nośność, a mają bardzo niską cenę, bo komplet dwóch sztuk kosztuje stówę. Rewelacja. Znowu to jest coś, co nie kosztuje dużo, a robi robotę. W sumie tak sobie teraz myślę, że to jest bardzo dobry odcinek jak na dzisiejsze czasy, czyli jak coś nie kupić niedrogo, a żeby to zdawało egzamin. Ciężkie czasy idą, więc kupujcie tanie rzeczy, póki jeszcze takie są, o ile jeszcze takie znajdziecie. Aha, ja Wam oczywiście mówię tutaj o tych cenach, które były jakiś czas temu, jak ja to kupowałem, ale myślę, że tam wiele się te ceny nie podniosły. Idąc dalej i już przechodząc praktycznie do końca, cóż jeszcze? Chemia. Przejdźmy do chemii. Lakier. Tak? Często się mnie pytacie, Michał, jaki lakier stosujesz na spody jak robisz schody od spodu, jaki lakier stosujesz? A ja zawsze mówię najtańszy, z tego względu, że tego nie będzie widać.
To nie ma być piękne, to nie ma być pięknie wybarwione drewno, to ma być po prostu polakierowane i ma być to zrobione maksymalnie tanio, żeby już nie iść w koszta, dlatego różnie, ale bardzo często stosujemy taki lakier. On niby tutaj też jest do lakier parkietowy, wysokiej odporności. Nie dajcie się zwieść. Na pewno ja bym go w żaden sposób nie polecał na powierzchnie typowo takie użytkowe, ale właśnie jako lakier taki od spodu, bardzo dobry, do tego jest wodny, szybko się go nakłada, szybko schnie. Bardzo dobry stosunek ceny do jakości, w szczególności jak kupujecie takie duże opakowania. I jeszcze już na sam koniec taka troszeczkę perełka, nie perełka, już też mówiłem o tym produkcie. Jest to bejca. Jest to bejca pastelowa firmy Sopur. Plusy. Całe takie wiadereczko, tu jest chyba 2 litry albo 2,5 litra, kosztuje 101 zł. Przynajmniej wczoraj kupowałem 101 zł. Ja się przerzucam już praktycznie tylko i wyłącznie na te bejce ze względu na cenę, łatwość aplikacji, szybkość aplikacji, szybkość schnięcia, ilość kolorów. Ja widzę tutaj same plusy, więc mówię, znowu stosunek jakości do ceny moim zdaniem rewelacyjny. Nawet mi się wydaje, że w zeszłym roku troszeczkę więcej płaciłem za te bejce niż teraz, więc cóż, oby tak dalej, oby to jeszcze taniało. I cóż, to było chyba w sumie wszystko, co chciałem Wam pokazać. Mam nadzieję, że pokazałem Wam, że nie jest tak, że oczywiście jest wiele takich rzeczy, że musicie kupić porządne, bo inaczej nic z tym nie zrobicie, ale to nie jest tak, że wszystko co najdroższe jest super, a nic co tanie to się do niczego nie nadaje. Ja też mam tanie narzędzia, niektóre tanie rozwiązania, które zdają egzamin. Jakby coś nie zdawało egzaminu, to bym po prostu tego nie kupował i szukał lepszych rozwiązań. W tych kwestiach, które Wam pokazałem, myślę, że nie ma sensu przesadzać, nie ma sensu kombinować, bo za nieduże pieniądze również można dany problem rozwiązać. Napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze narzędzia, których stosujecie, które też nie są jakoś za bardzo drogie, a które zdają egzamin. Możliwe, że sam się skuszę i spróbuję kupić takie i zobaczymy, do czego to się nadaje. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek i widzimy się już niebawem, bo widzimy się w środę. Tak, tym razem będziemy się widzieli w środę. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć!